Carl Jung napisał kiedyś, że dziecko nie staje się tym, o czym ględzą rodzice, tylko tym, kim oni są. Zdanie to jest dobrym punktem wyjścia do zrozumienia podstaw rozwoju osobowości i patologii, jakie mogą zachodzić w tym procesie. Kształtowanie się psychiki chłopca pod wpływem matki nadopiekuńczej lub oschłej i zimnej, odgradzającej młodzieńca od ojcowskiego wzorca, może mieć poważne i tragiczne w skutkach konsekwencje. Dlatego dziś przyjrzymy się psychoanalitycznej perspektywie Carla Junga na to, jak toksyczna relacja z matką może niszczyć młodych chłopców. Chłopiec, jak każde dziecko, początkowo żyje w symbiozie z matką. Matka poprzez swoje zachowanie, regulowane w dużej mierze przez dziecięce potrzeby, kształtuje w dziecku poczucie rzeczywistości. Dziecko, które nie posiada wyrobionego aparatu pojęciowego, nie zna świata. Poznaje go poprzez własną percepcję, jednak filtrem staje się matka, która kategoryzuje pierwotne doświadczenia w taki sposób, by stały się dla dziecka przyswajalne. Prosty przykład z życia codziennego. Dziecko spotyka nieznaną osobę z rodziny, np. wujka lub ciotkę, która wzbudza w nim strach, będący naturalnym odruchem obronnym. Dziecko zaczyna płakać, kierując się w stronę matki i wymuszając na niej odpowiednią reakcję. Matka, przytulając dziecko, stwarza poczucie bezpieczeństwa, a podchodząc do nieznanej osoby i nawiązując z nią kontakt, pokazuje dziecku, że ten człowiek nie stanowi zagrożenia. Kolejnym krokiem może być zachęcanie samego dziecka do tego kontaktu. Taka sytuacja przedstawia powolne tworzenie się u dziecka struktury pozwalającej reagować na świat. Oczywiście pojedyncze zdarzenie musi być powtórzone wielokrotnie, aby dziecięca psychika uformowała odpowiedni wzorzec. W tym procesie matka staje się bezpieczną ostoją. W jej ramionach dziecko ma poczucie bezpieczeństwa, beztroski. Oczywiście, jeśli tylko matka jest zrównoważona psychicznie i odpowiada w sposób adekwatny na dziecięce potrzeby. W ten sposób dochodzi do przyswajania przez dziecko postaw i reakcji rodziców jako własnych, a w chwilach zetknięcia się z nieznanym obraz rodziców i ich zachowań wyłania się z podświadomości jako pierwsza domyślna odpowiedź na nowe sytuacje. Można stwierdzić, że emocjonalne ustosunkowanie się chłopca względem kobiet jest w dużej mierze zależne od relacji z matką. Jeśli matczyna relacja z synem jest odpowiednio wyważona i skompensowana przez ojcowski autorytet, wtedy dusza chłopca jest odpowiednio kształtowana do świadomego wyboru partnerki. Kobieta dla mężczyzny staje się źródłem inspiracji. Jej obecność mobilizuje mężczyznę do kształtowania zewnętrznej rzeczywistości w taki sposób, by stworzyć bezpośrednią ostoję dla partnerki i rodziny, która będzie potencjalnym źródłem nowego życia.
Natomiast problem rozwojowy występuje, gdy matka wobec chłopca jest nadwyraz opiekuńcza. Idealizuje go, nadmiernie angażuje się w jego interakcje, np. robiąc wszystko za dziecko, lub kiedy popada w drugą skrajność, jaką jest oziębłość, oschłość, dezawuująca postawa, obojętność. Albo co gorsza, gdy obie te skrajności występują naprzemiennie, w dłuższych lub krótszych odstępach czasowych. Istotną kwestią jest też postać ojca. Jeśli jest on jedynie statystą wychowawczym, gwarantuje to przyszłe braki we wzorcach męskości, na których młody chłopiec mógłby budować swoje zindywidualizowane męskie cechy. Typ nadopiekuńczej matki kształtuje w chłopcu postawę bierności wobec rzeczywistości. Chłopiec jest pewien, że świat odpowie na każdą jego potrzebę w sposób pozytywny, przez co tworzy się w nim fałszywe przeświadczenie braku sprawczości w świecie. Może wtedy szukać usilnie kobiety, która otoczy go opieką, zapewni wikt i opierunek oraz obejmie czułością wszelką jego emocjonalność, nawet tą niedorozwiniętą i dziecinną. Prowadzić to może do sytuacji, gdzie mężczyzna, który będąc z natury zdobywcą, stanie się oczekującym opieki chłopczykiem bez inicjatywy, bez woli, czującym obrzydzenie albo strach przed jakąkolwiek odpowiedzialnością. Jego zachowania będą zaprzeczały jego naturze, przez co powstanie w nim wielopłaszczyznowy konflikt, również psychosomatyczny, podsycany dodatkowo przez nieprzychylne otoczenie, gdyż postawa wiecznego chłopca na kształt Piotrusia Pana jest często społecznie nieaprobowana. Jednocześnie często nadopiekuńcze matki nie chcą stracić swojego synka, tworząc z nim niepisany, milczący pakt wiecznej wierności i uległości w zamian za podtrzymywanie związku trzymającego syna w wygodnym, bezpiecznym, psychicznym łonie matki. To z kolei może wywoływać nerwicowy konflikt, gdzie naturalnej potrzebie separacji i stworzenia odrębnej, własnej komórki społecznej przeciwstawia się kompleks zatrzymujący mężczyznę w dziecięcej fazie rozwoju i zależności. Z kolei typ matki oziębłej bądź lękliwej kształtuje chłopca bojaźliwego, pełnego lęku i nieprzystosowania do świata. Chłopiec może sprawiać wrażenie nieobecnego, wycofanego bądź nadpobudliwego i reagującego nadmiernie na stresowe sytuacje, po zachowania histeryczne włącznie. Panika i kompulsje stają się codziennością takiego dziecka, które nie potrafi przystosować się do nowej sytuacji, przez co wentylem bezpieczeństwa stają się niezrozumiałe odruchy oraz myślenie magiczne, mające ochronić chłopca przed złem tego świata, które wydaje się mu wszechpotężne i wszechobecne. Dynamika duszy chłopaka sprawi, że stanie się nieporadny życiowo. Będzie oczekiwał ciągłej zewnętrznej pomocy, uważając to za niezaprzeczalną oczywistość, nie będzie potrafił wykorzystać swoich ukrytych talentów i umiejętności, nawet jeśli je dostrzeże.
Równoważone będzie to przez wciągające go fantazje, bujanie w obłokach, śnienie na jawie, pokazujące mu jego wewnętrzny potencjał, od którego będzie czuł się odgrodzony przez poczucie niemożliwości jego realizacji, brak wiary we własne siły i poczucie winy związane z chęcią samorealizacji. Chłopak dla przeciwwagi może wyobrażać sobie siebie jako kogoś wielkiego, ratującego ludzkość przed potworem krępującym społeczeństwo, tyranem odgórnie sterującym i blokującym wolę indywidualną. Będzie wszędzie dostrzegał niebezpieczeństwo i wrogów. Szukał okazji do wykazania się swoją szlachetnością, ale nigdy jej nie uzewnętrzni. Spełni ją tylko w fantazjach, tkwiąc jednocześnie w bezruchu i marazmie. I będzie tkwił w tym niezmiennym stanie rzeczy, dopóki zderzenie z życiem nie wyrwie go z zamrożenia poprzez wylanie kubła zimnej wody na zamyśloną głowę, prawdopodobnie wielokrotnie. Jednak nawet wtedy taka postawa wobec świata może być podtrzymywana przez myślenie projekcyjne, gdzie obwinia się rzeczywistość o swoje problemy i nie chce się dostrzec swojego dziecinnego ustosunkowania do realiów. Chłopak będzie również głodny męskiego autorytetu, który mógłby wyrwać go z kręgu matki ku zdobywaniu świata i kreowaniu go w sposób stosowny do jego oczekiwań, preferencji i potrzeb. A nie znajdując tego męskiego autorytetu i będąc pod wpływem matki nadopiekuńczej, będzie intuicyjnie dążył do wyrwania się ze związku symbiotycznego w stronę kobiety równie nieustępliwej i toksycznej jak jego matka. Chłopak, przyjmując postawę służalczą wobec kobiety toksycznej, nie będzie jej się sprzeciwiał w zamian za okazanie zainteresowania jego osobą. Bardzo łatwo będzie wyczuwał nawet niejasne potrzeby takiej kobiety, dostosowując się do jej niewysłowionych oczekiwań. Zrezygnuje z własnych wyższych potrzeb na rzecz zaspokojenia potrzeby bliskości intymnej, odrywającej go od matki, co wpycha go w tworzenie relacji z kobietą opartej nie na partnerstwie, ale na uniżonej podległości wobec niej i zaprzęganiu swojego potencjału wyłącznie do realizowania jej zachcianek. Połączone czasem jednocześnie z przeświadczeniem, że jeśli czegoś jej nie daje, to ma ona prawo uzyskać to od innego mężczyzny. Kolejno matka rozchwiana emocjonalnie, popadająca z jednej skrajności w drugą i nie mająca stabilnego ustosunkowania do syna, buduje w nim równoległe struktury energicznego narcyzmu i lękowej, zaniżonej samooceny. Takie podłoże psychiczne, działające na zasadzie wahadła, które reaguje na, wydawać by się mogło, drobne zmiany zewnętrzne w sposób zhiperbolizowany, wysyła w świat osobę rozhisteryzowaną i nadwrażliwą, która nie potrafi obiektywnie ocenić sytuacji, w jakiej się znajduje. Realia oceniane są przez pryzmat katastroficzności lub przesadnego optymizmu, co z zewnątrz może sprawiać wrażenie choroby dwubiegunowej lub borderline.
Jednocześnie jednak, pomimo iż wszystkie opisane zjawiska wyrosłe na wychowawczych patologiach potrafią tworzyć głębokie problemy ciągnące się za ludźmi latami, również w dorosłości, to nie znaczy to jednak, że nie dają one szansy na poprawę. Jednakże, by móc w jakikolwiek sposób się do nich odnieść, trzeba odważyć się zrobić pierwszy krok, który w przypadku narcyza jest wydostaniem się z uścisku matczynej zachłanności ukrytej pod płaszczykiem troski, natomiast w przypadku zalęknionego chłopczyka jest ucieczką z zimnej celi pogardy. Obaj powinni skierować wzrok w stronę samoświadomości, prowadzącej do samorealizacji. A wtedy, kto wie, możliwe, że po kolejnych krokach ostatecznie życie stanie przed nimi otworem, wpychając w wir rzeczywistej przygody, która może czekać na każdego z nas. Odcinek powstał we współpracy z blogiem Katabazis, na którym możesz znaleźć więcej treści na temat ciemnych i jasnych aspektów duszy ludzkiej i do którego link znajdziesz w opisie. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.